Na kanale Sport codziennie pojawia się przegląd najciekawszych wiadomości ukazujących się w branżowych mediach. Znajdziecie tutaj zarówno wiadomości, ciekawostki, jak i afery ze świata sportu. Zapraszam do subskrypcji. Mało kto liczył na to, że Shakira i Gerard Piqué rozstaną się w pokojowej atmosferze. Utwór Shakiry, który jest mocnym hejtem na byłego piłkarza Barcelony, bije rekordy wyświetleń. W ciągu jednego dnia został wyświetlony na YouTubie pięćdziesiąt milionów razy, co jest rekordem wszechczasów, jeśli chodzi o muzykę latino. Piqué potrzebował dnia, żeby dosadnie odpowiedzieć wokalistce i zrobił to w dość wyrafinowany sposób. Gerard Piqué jest twórcą i właścicielem Kings League, czyli hobbystycznej ligi piłkarskiej. Drużyny na placu gry mogą wystawić tylko siedmiu zawodników i grają na specjalnych dla związku zasadach. W projekt włączają się znane osoby ze świata piłkarskiego, niektórzy wciąż będący czynnie grającymi zawodnikami. Gerard Piqué ledwie dzień po publikacji atakującej go piosenki Shakiry zdecydował, że sponsorem jego rozgrywek będzie Casio. Były gracz Barcy ogłosił to na wizji podczas spotkania poświęconemu Kings League. Rozdał również zegarki swoim współpracownikom. Ten gest można uznać za jednoznaczny. Sportowiec stanął w obronie swojej nowej dziewczyny i najpewniej nie pozwoli, by ktoś ją obrażał. Czy w mediach pojawi się coś jeszcze? Dowiemy się niebawem. Mijają kolejne dni, gdy reprezentacja Polski nie ma trenera. Decyzję P Z P N musi już podjąć niedługo. Selekcjonera mamy poznać do końca stycznia. Wybraniec związku zadebiutuje w nowej roli dwudziestego czwartego marca wyjazdowym meczem z Czechami w eliminacji Mistrzostw Europy. Awans do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie pierwszym celem nowego szkoleniowca kadry. A kto może nim zostać? Każdego dnia dowiadujemy się o nowych trenerach, którzy chcieliby poprowadzić reprezentację Polski. Prezes Cezary Kulesza zadeklarował, że nowy selekcjoner reprezentacji zostanie wybrany spośród zagranicznych kandydatów. W tej chwili nikt z polskich trenerów nie jest brany pod uwagę, powiedział w programie Sportowy Wieczór w T V P Sport. Cezary Kulesza dodał również, że bierze pod uwagę, czy potencjalny kandydat wcześniej prowadził już kadrę narodową. To oznacza, że odpada kandydatura na przykład łączonego ostatnio z kadrą Stevena Gerrarda. Główni faworyci przedstawiani w mediach, czyli Wladimir Petković, Hervé Renard i Paulo Bento, mają bogate doświadczenia międzynarodowe i to zapewne o nich szczególnie myśli Cezary Kulesza. Mendy częściowo uniewinniony, ale wciąż pozostają dwa zarzuty. Rozprawa odbyła się wczoraj w północno-zachodniej Anglii. Wobec tego, że zostały dwa zarzuty, sprawa będzie kontynuowana. dwudziestoośmioletni francuski piłkarz, zawieszony od wielu miesięcy przez Manchester City, był oskarżony łącznie o siedem gwałtów, usiłowanie gwałtu i napaść na tle seksualnym. Groziło mu dożywocie.
Na razie po czternastu dniach narady uniewinniono go od sześciu gwałtów i jednej napaści seksualnej na cztery kobiety. Ale ławie przysięgłych nie udało się uzgodnić werdyktu w sprawie dwóch innych zarzutów. Jednego za gwałt na dwudziestoczteroletniej kobiecie w październiku dwa tysiące dwudziestego roku i jednego za usiłowanie gwałtu na dwudziestodziewięciolatce w dwa tysiące osiemnastym roku. Kryzys w Chelsea. Dziesiąte miejsce w tabeli Premier League, odpadnięcie z Pucharu Anglii i Pucharu Ligi, sześć porażek w ostatnich ośmiu meczach, dziesięć kontuzji w pierwszym zespole. Zawieszenie João Felixa na trzy mecze za czerwoną kartkę w debiucie. Sezon Chelsea jest już praktycznie stracony. The Blues, aby wyjść z kryzysu, potrzebują czegoś. Ponad trzysta milionów euro wydane na transfery to zdecydowanie najwięcej spośród wszystkich europejskich klubów, a efektów brak. Trener Graham Potter jest zmuszony do gaszenia kolejnych pożarów, ale brakuje mu doświadczenia, żeby to wszystko udźwignąć i jeszcze poprawić wyniki. Na ten moment trudno mówić w przypadku Chelsea nawet o awansie do Ligi Mistrzów, a to może tylko pogłębić kryzys. W internecie krąży już zdjęcie, co stało się z wyglądem trenera Chelsea w ciągu ostatnich czterech miesięcy. Widać, że selekcjoner przeżywa prawdziwy kryzys. Nadszedł czas na spotkanie z Crystal Palace, które będzie miało miejsce w niedzielę. Czas na kolejne emocje w zawodach Pucharu Świata w skokach narciarskich. Tym razem zawodnicy będą rywalizować w Zakopanem. Odbędą się tutaj dwa konkursy, drużynowy i indywidualny. Mateusz Leleń, dziennikarz T V P Sport, zdradził, że tradycja zostanie podtrzymana i polscy skoczkowie będą latać do wybranych przez siebie piosenek. Znamy już przeboje, na które postawili Dawid Kubacki i spółka. Dużym zaskoczeniem jest wybór lidera Pucharu Świata, ten bowiem postawił na utwór Zbigniewa Wodeckiego Pszczółka Maja. To, jak przekonuje dziennikarz, jest nawiązanie do narodzin jego drugiej córeczki Mai. Na zupełnie inne rytmy postawił Piotr Żyła. Podczas jego skoków usłyszymy Country Roads w wykonaniu Hermes House Band. Co roku swój przebój zmienia Kamil Stoch, tym razem postawił na utwór Mroza Aura. Czy Dawid Kubacki wygra w Zakopanem, mimo że w wywiadzie przyznaje, że musi wstawać do nowonarodzonej córki dwa razy w nocy? Emiliano Martinez był jednym z bohaterów piłkarskich Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego w Katarze. Niestety więcej niż o jego popisach w bramce reprezentacji Argentyny mówi się o jego zachowaniu. Emiliano został wybrany najlepszym bramkarzem mundialu i oszalał. Najpierw obsceniczny gest na podium, potem kpiny z Kyliana Mbappé. Sprawa nie mogła i nie przeszła niezauważona. FIFA musiała zająć stanowisko wobec tego, co zrobił Martinez. I jedno jest pewne, na pewno nie ominie go kara. To już koniec sportowych newsów na dzisiaj. Jutro pojawi się kolejny odcinek. Jeżeli spodobał Ci się dzisiejszy materiał, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, żeby nie przegapić jutrzejszego odcinka kanału Sport. Dzięki i do zobaczenia.